Dzień dobry. Konrad przyłapał mnie na gorącym uczynku, czyli na niepracowaniu w pracy i ukrywaniu się w kanciapie i trenowaniu przed koncertem. I nie wiem teraz, co mam zrobić.
To było naprawdę naturalne.
To było tak naturalne, jak yy, warzywa modyfikowane genetycznie.
Ten odcinek Śmiechu Warty, kiedy pan młody zaczął płakać podczas ślubu.
Konrad, Konrad mówi coś o Krzysztofie, jak on się nazywał? Nie.
Nie mówiłem o śmiechu warta, tak?
O śmiechu warte mówił, czyli o tym, o Tadeuszu Droździe. O nie, Krzysztofie. Chciałem powiedzieć o Krzysztofie. Tak, tak, więc dniówka, którą mam przygotowaną, ponieważ mimo wszystko wiedziałem, że Konrad tu przyjdzie. Więc co warto zobaczyć dziś na Polygamii? Przede wszystkim warto rzucić okiem na klimatyzator, który albo się już pojawił, albo się dopiero pojawi na naszej stronie, ale to powinno się stać w ciągu najbliższych kilkunastu minut. Tam zebraliśmy wszystko to, co musicie zobaczyć, posłuchać, obejrzeć, przeczytać, zanim zagracie w Deus Exa, albo po tym, jak zagracie, jeśli będziecie chcieli bardziej wczuć się w cyberpunkowy klimat. To był, to jest długi artykuł, tam jest naprawdę mnóstwo rzeczy, które są w tym klimacie i wydaje mi, mi się, że zrobiliśmy całkiem niezłą robotę z Pawłem Kamińskim, Kamilem Bogusiewiczem i jeszcze gościnnie Leszkiem Karlikiem, więc polecam jak najbardziej. Poza tym cały czas mamy trochę materiałów z Gamescomu. Ja napisałem o Risen dwa i dowiedziałem się oficjalnie, że mówi się to Risen dwa, a nie Ryzen dwa. Czy dwa i tak się nie mówi, tylko mówi się tu, ale, ale mówi się Risen, czyli o grze Piranha Bytes, czyli ludzie od Gothica, którzy już teraz nie robią Gothica, tylko robią grę, która wygląda jak Gothic i jest Gothiciem, a nie nazywa się Gothic i, i nie podoba mi się, <laughs> więc możecie zajrzeć do tego tekstu i zobaczyć dlaczego. Poza tym opublikowaliśmy także wrażenia z pokazu Borderlands dwa i powinien się także pojawić Batman jakoś jeszcze dzisiaj, to znaczy wrażenia z pokazu Batmana, więc chyba jeszcze nie ma, ale to też dzisiaj się pojawi na pewno. I tak powoli odkopujemy się z Gamescomu, mi zostały jeszcze tylko wrażenia z S S X do spisania i to chyba będzie koniec tego, co, co, co Gamescom dla mnie miał. Poza tym warto jeszcze się zainteresować dwoma rzeczami bardziej newsowymi. Pierwsza rzecz to jest Origin, czyli sklep Electronic Arts, który śledzi swoich użytkowników i to śledzi ich do tego stopnia, że jakby zapisuje, jakie mają programy na swoim dysku i może się tym dzielić z firmami trzecimi. Na szczęście bez podawania konkretnych osób, tak? Bez przypisywania tych programów do, do konkretnych numerów I P czy użytkowników, ale i tak takie statystyki, które zbiera i to, że się nimi dzieli, to, to nie, nie, nie jest fajne bardzo. Więc warto tam zajrzeć, zwłaszcza przed zainstalowaniem programu Origin. No i na koniec polecam absolutnie fanowski filmik z Portala, znaczy fan, fanowski filmik, no nie z Portala, tylko dotyczący serii Portal, ponieważ jest świetny. I no jeśli to jest filmik fanów, czyli taki robiony tak bez budżetu i w ogóle, to naprawdę ogromny szacunek, zwłaszcza że i jest świetnie zrobiony i wpasowuje się w klimat Portala i jest całkiem, no ma taki twist na końcu. Konrad, byłeś zaskoczony?
Tak, byłem bardzo zaskoczony.
Więc Konrad był zaskoczony, ja też byłem zaskoczony. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą dniówkę. Natomiast jeśli mogę popełnić małą autopromocję, to jutro, czyli w czwartek, dwudziestego piątego sierpnia, chciałbym zaprosić Was do Snu Pszczoły w Warszawie, jeśli jesteście z Warszawy. Jeśli nie, to możecie przyjechać, tym bardziej. O dwudziestej pierwszej trzydzieści na koncert Brendy Walsh, czyli zespołu, w którym mam przyjemność niewątpliwie grać. To tak autopromocyjnie, jeśli pozwolicie. Jeśli, jeśli, jeśli nie odpowiada wam ta autopromocja, to e, zostawcie komentarz pod dniówką z napisem e, Brenda Walsh jest super. Wtedy będę wiedział, że nie podoba wam się ten sposób autopromocji i nie będę tego <laughs> więcej robił. Więc do zobaczenia.